Dobra, dzięki.
Panie premierze, pamięta pan to?
Zapraszamy. Coś to jest, coś napisałem, ale...
Kiedyś to była Kataryna.
Ja z mamą strajkuję już cały miesiąc tu przed urzędem. Może pan mógłby na 5 minut do nas tam wpaść pod namiot?
A co?
84-letnia, my strajkujemy tutaj koło Adamowicza. Panu nikt nie mówił z otoczenia. Już cały miesiąc głodujemy. Sprawa jest 1800 ludzi podpisało tą zezę.
Ale co?
Słyszał pan o tej sprawie?
Nie słyszałem.
Nie, tutaj przedstawiłam panu, może ktoś przedstawił, może pani też powiedziałam.
Ale o co to chodzi?
A dzień dobry państwu.
O decyzję przywrócenia mieszkania.
I panie premierze,
No taką piękną.
Strajkuję.
tajemnica III
Tu się dzieją takie
I z panem
Rzeczypospolitej.
po prostu dziwne rzeczy tutaj w Gdańsku.
prezesem tam, gdzie ZOMO staje.
Może pan mógłby swoją osobą
Ja jestem Sybiraczką, jestem Afrykanką i wszędzie jestem z Anną. Wszędzie byłam.
dzisiejszy.
Proszę to przeczytać i zachować dla siebie, tak?
Mogę poprosić o podpisanie?
Dobrze, oczywiście.
Bo to, ale tą bym chciał, tak?
Tam ci panowie pisali.
Bo to jest ta wizytówka, którą pan podpisał mi, tak? To jest... Ale proszę zachować to dla siebie, tak?
Wszędzie byłam z Anną i wszędzie za panem się snułam. Z panią Martą.
Bo ten rzekomy...
Panie prezesie, pani Bolton-Kubicka o wszystkim wie.
Dziękuję panu.
Proszę zaproszenie do Starogardu. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, ja mam taką
Już, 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 proszę.
Ja taką krótką, jeśli mogłabym zabrać sekundę. Ja już pani Marcie mówiłam, że mianowicie parafia Ojców Cystersów robi takie dni cysterskie 22 i 23 września. W tym momencie na 18 w niedzielę jest msza za parę prezydencką i za naszego parafianina, pana Błażyńskiego. Ja już pani Marcie dałam zaproszenie, bo nie wiedziałam, czy ja będę mogła się dostać, ale czy jeśli oczywiście by pan prezes miał czas, chciał z nami właśnie, że tak powiem, uczestniczyć w czasie tej mszy, moglibyśmy bardzo byli wdzięczni.
Bardzo mi jest miło, że ja się podpiszę, ale niestety, ale
Jeśli można, podpis oczywiście. Ja wiem, to jest...
nie dam rady być tego dnia.
No my będziemy się wszyscy modlić za... Także bardzo dziękuję.
Jarek, mogę cię na chwilę, bo ja mam zupełnie prywatną sprawę.
Czy ja mogę poprosić, tu mam ze świętej pamięci Leszkiem spotkanie. Razem siedzieliśmy w Strzebielinie. Czy mógłbym poprosić o autograf? Tu już są osoby.
Coś twardszego.